He said, "Lana." Rodzina, miłość wygrana Na kolana napadam, tylko przed Bogiem Więc nie liczę, klęknę na glebę przy Tobie Mam moc w sobie, on nakroczy ze mną A siła w żyłach pływa na pewno Szacunek, respekt, braterstwo, jedność Pomoc na dłoń, przyjaźń i pewność Lecz kiedy trzeba to tą samą ręką Musisz pokazać co to bezwzględność Kiedy świat gryży jak pies ciekły, On przypomina Tobie, że Ty też masz zęby To nie tak, żeby brać to co dają Tylko ambitnie na podium Stają. Mierzyć wysoko i wierzyć w to mocno Nawet jak przegrasz zostaje ci godność Dzięki niech stajesz i biegniesz dalej Prosto do celu by w końcu go osiągnąć Tylko spajek wygnano realia A tu poznajesz co to jest prawda Lecz póki jest jesteś i póki biegniesz jestem, cel jest przed tobą i w końcu tam będziesz ha, Dopóki jesteś ha, Dopóki jesteś ha, Dopóki jesteś, ha, dopóki jesteś. Ha, dopóki jesteś. Ha, dopóki jesteś. Dopóki jestem biegnę jeszcze więcej biegnę walczę wszekle dopóki, dopóki, dopóki jestem jestem Masz się ze mną Krew, bezsenność, przezwyciężyć codzienność, aby w nocy odetchnąć ja. I zabić złe myśli, poczynając im gardła ja. Wiem, że śnisz o tym, co noc od dawna Wypij za tych, którzy z nami już nie mogą Nie, nie. będą mieli drugiej szansy zacząć na nowo nie. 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 A ty tu jesteś, oddychasz i, i marzysz I nadal jeszcze masz siłę, by walczyć Stań wyprostowany, nawet kiedy serce krwawi Zdeterminowany do łamania swoich granic Świadom czegoś pragną, to nie staną ci na drodze Ci, którzy sami nie są świadomi swych dążeń Muzyka leczy mnie i oddycham z Rzeczy wśród chaosu na ulicach Jestem więc myślę, więc mogę wszystko, wszystko Dopóki wszystko, jesteś, wszystko ma przyszłość wszystko, Dopóki biegniesz, przyszłość, przyszłość jest blisko Do czego to pragniesz się znajdzie Będzie. Tylko że pies nie gryzie, Będzie. gryzie Będzie. więc marczę wściekle Będzie. I biegnę i mam siłę gonić szczęście. szczęście Nie będę kundla ścieku O jest siłowem nie jeszcze czy te śmiechu uśmiechu Będzie. Dopóki Będzie. jestem Dopóki jestem Mocniej, prędzej, jeszcze więcej Szybciej biegnę Ale Dopóki, dopóki ja jestem jestem Yes, darling, darling, darling,